Wielkanoc to czas jaj, pisanek, kraszanek. W moim domu jajka zawsze barwiło się w dużej ilości łupin z cebuli. Pamiętam, że babcia zbierała je już na kilka tygodni przed Wielkanocą. Potem jajka miały najpiękniejszą barwę. Do garnka z łupinami cebuli wkładam jajka. Zalewam zimną wodą. Na wierzchu również układam łupiny cebuli. Jajka gotuję na twardo, a następnie zostawiam je w wodzie z łupinami na 3-4 godziny. Od czasu do czasu obracam jajka. Pięknie wybarwione jaja są już gotowe. Koniecznie zajrzyjcie na stronę talerzpokus.tv. Tam znajdziecie świąteczne, ale nie tylko świąteczne przepisy.